Radio Kaszëbë.
W Gdyni słychać nas na 92,3 oraz 98,9 FM.
To już teraz nasza rozmowa. Dzień dobry, Kaszuby.
W najbliższy weekend odbędą się 24. Ogólnopolskie Spotkania Podróżników, Żeglarzy i Alpinistów Kolosy za rok 2021. Warto dodać, iż wydarzenie odbędzie się z udziałem publiczności, z pełnym przeglądem wszystkiego, co najciekawsze i najważniejsze w polskich podróżach w minionym roku. A teraz o szczegółach opowie pani Agnieszka Krasińska z Urzędu Miasta Gdyni. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani Agnieszko, na początek jak się jechało do radia?
A dzisiaj bez problemu, myślę dlatego, że szkoły mają wolne.
No, tak, a niektórzy z nas, no, ze słuchaczy i nie tylko, mają jeszcze dzień urlopu.
Na pewno, mają szczęście.
Niestety, szczęścia pani nie ma. <laughs> Poświąteczny wtorek, bardzo nam miło, bardzo dziękujemy.
Ale to cała przyjemność być tutaj.
Pani Agnieszko, czy z powodu pandemii w mijającym roku podróżnicy, grotołazi czy alpiniści nie mieli wiele do roboty?
Myślę, że nie zgodzę się z panem. Myślę, że mieli co robić. Pokazuje to chociażby program najbliższej edycji spotkań podróżników. Ponad 40 prelekcji z tego, co najważniejsze i najciekawsze w minionym roku. Zapewne te około-covidowe restrykcje, które przez jakiś czas były z nami, spowodowały, że te wyprawy że utrudniona była realizacja tych wypraw i pewnie zmienił się ich zasięg, ale na pewno podróżnicy nie zasiedli przed telewizorem w kapciach w fotelu, tylko ruszyli w świat.
Wreszcie ktoś się z tobą nie zgodził, Rafał. <laughs> Bardzo mnie to cieszy. Wśród wypraw nominowanych w tym roku do Kolosów zobaczymy wyjątkowe, interesujące przedsięwzięcia.
Cieszę się.
Tak, jak co roku zresztą, bardzo interesujące. Między innymi właśnie pewnie z powodu tych około-covidowych restrykcji ciekawe wyprawy na terenie Polski. Przemarsz przez wszystkie masywy górskie polskich gór Sudet i Karpat, czy bieg prawie 4000 km wokół granic Polski, bieg wzdłuż Wisły od jej źródeł do ujścia. Wyprawy oczywiście też trochę dalsze, czyli na stary kontynent europejski. Pętla rowerowa po Europie, pierwsze wyprawy przez Portugalię, wyprawy w Alpy, w Karpaty i oczywiście wysokie góry. Nie może zabraknąć ośmiotysięczników, między innymi zjazd na nartach z ośmiotysięcznika Manaslu, czy wytyczenie nowej drogi w górach Karakorum. Program bogaty, różnorodny, nominacje w każdej praktycznie kategorii.
Czyli nie tylko wyprawy w Polsce.
Oczywiście nie tylko, tak jak wspomniałam, cała Europa, kontynent Azja, wyprawy przez Amerykę rowerowe, piesze od Meksyku do Kanady na przykład, więc naprawdę program jest przebogaty. Japonia się pojawi, Uzbekistan, wulkany, Gruzja, więc naprawdę warto zawitać do Gdyńskiej Areny przez te 3 dni i oglądać prelekcje.
No właśnie, wspomniała pani, warto zajrzeć do Gdyńskiej Areny. My też o tym przed chwilą mówiliśmy, bo wracacie do formuły stacjonarnej po pandemicznej przerwie, jak wspomnieliśmy, wydarzenie z udziałem publiczności.
Tak, na szczęście z udziałem publiczności. Hala przygotowana jest dla 3000 osób. Wszystkich zapraszamy, wstęp wolny. Myślę, że to jest bardzo ważny aspekt naszej imprezy, to, że publiczność może spotkać się z podróżnikami i dla Podróżników to, że mogą wystąpić przed publicznością. Są wtedy różne emocje, możliwość rozmowy, spotkania, organizowania potem wspólnych wypraw, przyjaźni. Pobyt w hali ma swój klimat i fajnie, że do tego wracamy.
Kolosy za podróżnicze dokonania roku 2021 będą rozdawane w 5 kategoriach. W jakich?
Tak, zgadza się, 5 kategorii. Eksploracja jaskiń, alpinizm, wyczyn, podróże i żeglarstwo. Oprócz tych 5 kategorii są jeszcze inne nagrody. Nagrody specjalne Kolosów, nagrody fundowane przez miasto Gdynia imienia Andrzeja Zawady dla młodego podróżnika i Wiecznie Młodzi imienia Aleksandra Doby dla podróżnika seniora, nagrody dziennikarzy, nagrody publiczności, tak więc cała masa nagród podczas dwóch finałów w sobotę i w niedzielę.
No dobrze, co jeszcze będziemy mogli zobaczyć i kto się pojawi, bo z tego co wiem, niemożliwe nie istnieje. Co ciekawego i od kogo co usłyszymy?
Goście specjalni w tym roku kilka wybitnych osób, między innymi Janusz Onyszkiewicz, jedna z legend polskiego himalaizmu, który między innymi jest autorem wejścia pierwszego na ośmiotysięcznik Gasherbrum 3. Gość specjalny, członek naszej kapituły Monika Witkowska, która jest zdobywczynią Korony Ziemi i opowie o swoich najważniejszych, najciekawszych wyprawach w góry. To między innymi wioślarz Fian Paul, pochodzący z Polski islandzkiej, rekordzista Guinnessa w wioślarstwie oceanicznym i arktycznym. No i znana już dzisiaj laureatka Superkolosa, pani kapitan Joanna Pajkowska.
Z programu tegorocznych Kolosów wynika, iż skłania się ku miłośnikom wspinaczki i żeglarstwa.
Faktycznie można zobaczyć, że jest dość dużo pozycji w programie związanych z żeglarstwem i wspinaczką. Między innymi nasi goście głównie są związani z tymi dwoma dziedzinami. Ale jak się bliżej zapozna z programem, na pewno też jest bogaty program w zakresie podróży, chociażby bardzo modny sposób podróżowania rowerem przez różne zakątki Europy czy przez Amerykę.
No ja jeszcze chciałbym nawiązać do tego, co uczestnicy Kolosów i goście, którzy przybędą do Hali Arena, oprócz prelekcji zobaczą, usłyszą.
Oprócz prelekcji na dużej sali jest również sala seminaryjna, a w niej warsztaty, spotkania z autorami książek nominowanymi do Nagrody imienia Macieja Kuczyńskiego. To również wystawy, jedna związana z naszą imprezą od wielu lat już, czyli wystawa uczestników konkursu Fotoglob. I tutaj zachęcamy wszystkich do głosowania na najciekawsze zdjęcie wystawy. Wystawa pana Wojciecha Prażucha, można powiedzieć kontynuacja tego, co było w zeszłym roku. W zeszłym roku wystawa pod tytułem Dzieci, w tym roku pod tytułem Piękne, czyli o kobietach z różnych zakątków świata, z różnych kultur. Oprócz głosowania na najciekawsze zdjęcie można głosować na najciekawszą prelekcję, konkurs dla uczestników tego wydarzenia na zakończenie imprezy w niedzielę o godzinie 18. Więc dla każdego coś ciekawego.
Czyli głosujemy na miejscu. I już.
Tak, na miejscu kupony do głosowania dostępne są w punkcie informacyjnym na wejściu, tam się będą również znajdowały urny, a sam konkurs na zakończenie, tak jak wspomniałam, ogłoszenie wyników nagród publiczności podczas finału niedzielnego o godzinie 17.
Pani Agnieszko, z punktu widzenia zwykłego laika, zwykłego człowieka, przysłowiowego Kowalskiego, warto przyjść na Kolosy?
Oczywiście, Że warto przyjść na Kolosy. Super opowieści, wspaniali ludzie, dużo emocji, adrenaliny, możliwość spotkania się w fajnym gronie, więc jak najbardziej zapraszamy do Gdyńskiej Areny przez wszystkie 3 dni.
To podsumujmy, Pani Agnieszko, co, gdzie i kiedy.
24. Ogólnopolskie Spotkania Podróżników, Żeglarzy, Alpinistów oraz finał Nagrody Kolosy za rok 2021 w Gdyńskiej Arenie Kazimierza Górskiego 8 od 22 do 24 kwietnia. A w sobotę również zapraszamy na transmisję Gdynia.pl z wszystkich prelekcji, które będą miały miejsce w Gdyńskiej Arenie.
Wstęp na to wydarzenie jest bezpłatny.
Bezpłatny, wolny, wszystkich serdecznie zapraszamy.
A gdyby tak Agnieszka Krasińska z Urzędu Miasta Gdyni miała sobie przyznać kolosa, to za co by <laughs> przyznała sobie?
Myślę, że bym sobie nie przyznała, bo to jest jednak nagroda dla wyjątkowych ludzi z pełnych pasji, emocji, którzy chcą poznawać świat, więc myślę, że chyba nie tędy droga.
Mówiła Pani jeszcze, wrócę do tego, o wycieczkach rowerowych. Dzisiaj dzień rowerowy. Jeździ Pani na rowerze?
W sezonie letnim zdaram się z dziećmi jak najbardziej jeździć.
No to takiego kolosa my przyznamy Pani Agnieszce. Za jazdę rowerem.
Dokładnie, o tym myślałem, pani Agnieszka.
<laughs>
Ale też z jaką pasją pani Agnieszka to wszystko opowiadała. Rozumiem, że pani Agnieszka też będzie uczestniczyć.
Jako organizator jak najbardziej będę w hali przez całe 3 dni i żeby dla wszystkich, którzy nas odwiedzą, zorganizować w jak najlepszy sposób to wydarzenie.
To powiem krótko, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Wszystkich serdecznie zapraszamy.
Agnieszka Krasińska z Urzędu Miasta Gdyni była naszym i państwa gościem, a rozmawialiśmy sobie o kolosach, które odbędą się, jeszcze raz przypomnijmy.
22-24 kwietnia Gdyńska Arena. Serdecznie zapraszamy.